Witam serdecznie wszystkie panny na moim kanale i zapraszam do czytania na luty, walentynki. Zobaczymy dla osób w stałych związkach bądź też singli, jakie energie do Was zmierzają. Moi drodzy, będzie to czytanie około walentynkowe, czyli od dziś do gdzieś tam początku marca, połowy marca, bo to jest takie czytanie, gdzie energia po prostu się zmienia. I zobaczymy, czy jakaś nowa miłość do Was zmierza, kim będzie ta osoba, czy macie szansę na stały związek oraz dla osób w związkach małżeńskich, partnerskich, czyli takich, które mają już tą drugą połówkę, czy to związek formalny, czy też nie, to po prostu sprawdzimy, co Was czeka w najbliższym czasie. Oczywiście pamiętajcie, że czytanie to jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Zrobimy czytanie prywatne, partnerskie bądź, bądź też roczne. No i zobaczymy, jakie energie tutaj będą w Waszym życiu w najbliższym czasie. Moi drodzy, wykonuję też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Każdy kamień ma swoje właściwości, dlatego warto dobrać odpowiedni jako osobisty amulet. W dziale Karty Społeczność zobaczycie pełną ofertę ze zdjęciami i opisami oraz na Facebooku Wróżka Ezoteruszka. Sprawdźmy, moi drodzy, czytanie miłosne walentynkowe dla Was, moje drogie panny, na najbliższy czas. Zaczynamy od singli. Single, znak zodiaku Panna. Kto się zbliża w Waszą stronę? No ładnie. Ładnie, kochani. Powiem tak. Karty są bardzo ładne. Pierwsza karta reprezentuje partnera, karta wieży. To jest osoba na pewno po przejściach, osoba, która wiele w życiu przeszła. Być może świat jej się zawalił, coś tam runęło, tak? Nie do końca wyszło w poprzednim związku. To był związek bardzo toksyczny, wyniszczający wręcz i ta osoba na pewno będzie poturbowana. Także tutaj będzie trzeba dużo wytrwałości, cierpliwości, dużo takiej siły, dużo pozytywnych emocji, żeby ta osoba się otworzyła na coś nowego. Natomiast ona już jest gotowa na coś nowego, z tego względu, że ta wieża, ona runęła. I na tych zgliszczach ta osoba będzie budowała coś nowego. Może to być osoba z dużym temperamentem, która wie, czego chce, która potrafi w życiu osiągać swoje cele. Druga karta pokazuje nam, czy związek będzie trwały. No, cóż ja mogę rzec, patrząc na dziesiątkę kielichów. Macie szansę założyć rodzinę, macie szansę na wspólny dom, szczęśliwe małżeństwo, zaręczyny. To będzie piękna relacja, piękna relacja budowana na solidnych fundamentach. Wy już oboje wiecie, czego chcecie, czego nie chcecie i macie takie dobre podwaliny do budowania tego związku. Ja mam wrażenie, że z tą osobą zbudujecie coś trwałego, naprawdę solidnego. Trzecia karta odpowiada na pytanie, jakim człowiekiem jest ta osoba. Na pewno jest cierpliwa, Na pewno potrafi się zaangażować i budować zdrową relację, zdrowy związek, będzie pracowała nad tym. Siódemka pentakli pokazuje osobę, która się przygląda temu, będzie Was obserwowała, będzie Was sprawdzała, badała teren, bo na pewno boi się sparzyć kolejny raz, tak? Ale jest to osoba o niezwykle dobrej duszy, niezwykle miłym usposobieniu, taka cierpliwa, kochająca, która potrafi zadbać o dom, o związek, więc możecie liczyć na jej wsparcie. Czwarta karta mówi o wyzwaniach, jakie Was czekają. As pentakli to jest nowa droga. Asy w tarocie to zawsze szanse. Tu jest szansa na nowy początek, nowy związek, trwały, solidny. I Wy, kochani, pamiętajcie, otrzymujecie ten denar od losu. Czy Wy go zakopiecie, roztrwonicie, pomnożycie, to zależy już od Waszych decyzji, tak? Od decyzji, jakie podejmiecie w najbliższym czasie. Jest duża szansa na trwały związek. Zobaczcie. Przydatne wskazówki. Trójka pentakli. Kochani, Wy oboje będziecie bardzo gotowi na związek. Bardzo. Zechcecie od razu zamieszkać, mieć rodzinę. Tu będzie się wszystko działo naprawdę bardzo fajnie, bo oprócz tego, że jest właśnie taka pasja, namiętność, to ja nie widzę negatywów tutaj. Ja widzę chęć budowania związku, tak jak wy byście oboje już dojrzeli do tego. Jesteście po przejściach, znacie swoje granice, wiecie, czego oczekujecie od drugiej strony. Ta osoba będzie miała podobne priorytety. Też będzie chciała wejść w związek, tak? I tutaj na pewno widzę chęć trwałego związku. Macie duże szanse na coś fajnego. To może być trygon ziemi, byk, panna, koziorożec lub też trygon wody, ryba, rak, skorpion. Natomiast ta osoba może mieć też te znaki osadzone na swoim wykresie urodzeniowym. Ja tutaj przede wszystkim widzę, mm, że wy oboje jesteście tak dojrzali emocjonalnie, że ten związek będzie naprawdę czymś takim solidnym. Oboje będziecie się wspierać, tu będzie przyjaźń, miłość, zaangażowanie. Gdzie się poznacie? Gdzieś na wyjeździe. Siódemka mieczy mówi o wyjeździe. Może to być wyjazd służbowy z pracy, może to być wyjazd na jakiś urlop. Teraz są ferie, więc również na tych wyjazdach możecie kogoś poznać. No i przede wszystkim mm, czeka Was fajna relacja, fajny związek. I jeżeli zdecydujecie się na trwałą relację, na e, właśnie rodzinę, to, kochani, czeka Was wspaniała przyszłość. Także mówię, czytanie jest ogólne, oczywiście nie dla każdego, chociaż mam nadzieję, że każdego z Was spotka taka piękna relacja i uczucie, czego Wam serdecznie życzę. Natomiast, kochani, oczywiście zapraszam do czytań prywatnych. Wtedy zrobimy taką dogłębną analizę osobistą, no i zobaczymy, jak to u Was prywatnie wygląda. Dobrze, zobaczmy osoby w związkach, osoby, które się spotykają. Panny. Panny.
Mam wrażenie, że ostatni czas był taki troszeczkę mm, ciężki dla Was, bo widzę kłótnie, konflikty, mm, komuś się wydaje, że coś zostało utracone, że nie ma możliwości naprawy tej relacji, tak? Natomiast Wy nie zauważacie dwóch kielichów, które stoją z tyłu pełne, bo to, że trzy się rozlały, okej, ale Wy już nie patrzycie na to, że jest szansa zbudowania czegoś. Szóstka buław mówi o dobrych wiadomościach, o jakimś wspólnym wyjeździe, który naprawi Wasze relacje. Będzie tutaj świętowanie, będzie pogodzenie. Być może czeka Was właśnie jakaś wspólna uroczystość w najbliższym czasie. Wy będziecie walczyć o ten związek. Pomimo wcześniejszych perturbacji, problemów, które się pojawiły, bo mamy tą trójkę mieczy, to jest to zranione serce, brak zaufania, brak wiary w przyszłość tej relacji, ale jest koło fortuny. A koło fortuny mówi o zmianach na lepsze, tak? Całkowitych zmianach. To jest takie przewrócenie świata do góry nogami. Tu macie szansę, kochani, na poprawę sytuacji w tej relacji. Dla niektórych w najbliższym czasie widzę właśnie narodziny dziecka, być może ślub, pogodzenie się, połączenie, tak? Ktoś tutaj może się obawiać, czy ta relacja ma przyszłość, czy, czy jeszcze zbudujemy coś trwałego. Natomiast, kochani, te miecze to też mogą świadczyć o waszych obawach w głowie. Tutaj wcale nie musiało nic się złego wydarzyć. Po prostu czasami tak jest, że my ludzie, jak mamy mm, trochę czasu wolnego, dużo myślimy, dużo się zastanawiamy, to czasami tworzymy czarne wizje w naszych głowach. One nie muszą mieć nic wspólnego z rzeczywistością. Po prostu my to tak odbieramy. Dlatego tutaj karty radzą, żeby nie myśleć negatywnie. Pamiętajcie, moi drodzy, że to, o czym myślimy, to przyciągamy do naszego życia. Tutaj warto się skupić na pozytywach, na tym, co jest dla Was ważne, czego oczekujecie od drugiej strony, tak? Oczywiście czytanie jest ogólne, więc mówię, to nie będzie do każdego przekaz. <clears throat> Ja Was zapraszam do czytań prywatnych, adres mailowy znajdziecie pod filmem. Zrobię czytanie osobiste dla Was i wtedy odpowiem na wszystkie nurtujące Was pytania. Jeżeli macie ochotę na rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse bądź bransoletki, amulety z Waszym znakiem zodiaku, również zapraszam do kontaktu. A tutaj, kochani, przede wszystkim trzymajcie się razem, postarajcie się porozmawiać, bo pamiętajcie, że najważniejsze w każdej relacji to rozmowa, tak? Rozmowa, zaufanie, szczerość. Tutaj możecie oczywiście mm, mieć też tak zwane osoby trzecie, które się wtrącają do tej relacji, bo widzę też jakieś takie koleżanki, które gdzieś tam próbują coś powiedzieć, a on nie jest w porządku, daj sobie z nim spokój, zobacz, co on robi, a pewnie cię zdradza, komuś tam polajkował coś na Facebooku. <clears throat> Kochani, uważajcie na takich cichych doradców, bo nieraz są osoby, które po prostu cieszą się z tego, że komuś jest gorzej w życiu, tak? Więc absolutnie nie pozwólcie nikomu wtrącać się do waszego związku, bo ludzie potrafią się wpierdzielać tak, że no czasami aż głowa mała. I tutaj moja prośba do was, słuchajcie siebie, a nie wszystkich naokoło.
Życzę Wam dużo miłości, cudownych walentynek, moi drodzy. No i oczywiście wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam.